Siemano, wyskoczyłem sobie na plądrowanie, fajna pogoda. Dzięki za pozdrowienia, dzięki za komentarze, dzięki za łapeczki. U tego sprzedawcy już kiedyś byliśmy. Ford Transit, rocznik 20, 130 koni, 2 litry 60 przejechane. Oczywiście nazwę autohandlu Wam pokażę. Kiedyś nagrywałem dla Was tutaj Lexusa. Jak widać, Fordzik jest blaszak. Tak jak wspomniałem, mam tutaj za plecami ruchliwą ulicę. W środku praktycznie nic nie widzę. Światło słoneczne mi się odbija. Oponki jeszcze w ładnym stanie. Tutaj ma twingacza bez opisu. Audi A6 w Avancie też jest na sprzedaż. Rocznik 2017. 3 litry diesel, 320 koni. Skóra, automat. Auto ma przejechane podobno 35 tysięcy kilometrów. Tutaj jest lekka obciereczka. Ma kosztować 42 tysiące euro wywoławcza. Za tą bryczkę powiecie, Nygus, skąd taka cena za samochód pięcioletni? Tak jak Wam wspomniałem, auto ma przejechane 35 tysięcy kilometrów. Stąd taka cena. Tak się to prezentuje. Ma tutaj Grand Voyagera, gdzieniegdzie troszeczkę poobijany, skóra w środku. Ale samochód, jak widać, jest bez opisu. Za chwileczkę Wam pokażę kontakt do sprzedawcy. Możecie o każde auto pytać indywidualnie. Jak widać, ma tutaj Z3. Coraz mniej tych aut na sprzedaż. Ceny poszybowały w górę. 9 lat temu, jak przyjechałem do Niemiec, taką Z3 można było kupić za 1500 euro. Teraz za 1500 to można kupić taką, ale jako dawca organów. Kiedyś Wam wspominałem, że te samochody są najtańsze tutaj w Niemczech w ubezpieczeniu. Nie wiem, jak teraz wygląda, ale jakieś 2 lata temu na pół roku płaciło się 40 euro ubezpieczenia. Za taką Z3 mamy szarana. Troszeczkę taki poobdrapywany ten szaranek. Oponki w ładnym stanie. Widzę wersja match. How much? Ile to kosztuje? Zaraz Wam powiem. Skrzynia automatyczna. Na szarana akurat jest tutaj karteczka. Cena wywoławcza 20 900 euro. Który to jest rocznik? 12. Przejechane 83 tysiące, 2 litry w dieslu, 200 koni.
Sporo, co? 21 tysięcy euro. Co jeszcze można tutaj znaleźć? Idziemy do tyłu. Nie będę tutaj sprzedawcy filmował. Tutaj coś kombinują przy samochodzie. Kiedyś tutaj byliśmy, nie wiem, czy pamiętacie, na tym podjeździe stało Audi 200. Chyba też coś około 20 tysięcy euro. Zobaczcie, jakie pustki. Większość samochodów tutaj sprzedał. Kiedyś już była na nagraniu ta Velsatis 3,5 litra w benzynce. Skrzynia automatyczna. 240 koni. Tutaj lekkie zadrapanie. Oczywiście skóra w środku. Cena wywoławcza za tą renówkę 6000 euro. Tyle sobie życzy. Auto ma przejechane 157 tysięcy kilometrów. Rzadko się spotyka z tym silnikiem. Mamy tutaj Avensisa. Avensis przydałoby się lampy przepolerować. Oponki jako tako. Z tego co kojarzę, benzynka 1.8 w manualu 147 koni. Za chwileczkę Wam pokażę cenę. Nie jestem teraz pewien. Ten samochód tutaj stoi u niego już dosyć długo na sprzedaż. Także można sobie troszeczkę ponegocjować. Uważaj, Nygus, tutaj na krawężniki, bo polecisz na zęby. Cena wywoławcza 9000, rok 10, przejechane 88, 1.8, benzyna 147 koni. Tak jak wspomniałem, tego Lexa mieliście kiedyś na osobnym nagraniu, jakieś pół roku temu. Zderzak troszeczkę ma tutaj inny odcień. 4.3 pojemność, 280 koni, V8, wersja Prezydent. Kiedyś osobno Wam zrobiłem nagranko z tym sprzętem. Wystawiony jest tutaj za 10 tysięcy euro. Tak jak Wam wspominałem, kiedy robiłem nagranko, życzył sobie za niego 8 tysięcy w gotówce. Auto ma przejechane 194 tysiące, 2001 rocznik. Dobra, lecimy dalej. Mam tutaj już blisko skrzyżowanie. Czy coś tutaj jest napisane? Nie ma opisu na Transita, ale możecie sobie sprawdzić na stronie sprzedawcy. Ma tutaj Jaguara.
Pace, Pace, E-Pace, F-Pace. Teraz Nygus żeś się zakręcił. Oponki w ładnym stanie, E-Pace. Napęd na 480D, czyli dieselek. Pewnie jakieś 190-180 koni, o ile dobrze kojarzę. Dokładnie 180 koni, 2 litry, 52 przejechane, rocznik 18, 29 tysięcy euro za niego chcę. Jak widać, ma tutaj łańcuchy. Ciężarówka tutaj ruszyła, najazdówka ze sprzętem. Tutaj mamy Ewołka. Aha, nie wiem, czy wam pokazałem adres. Tutaj jest, proszę bardzo. Możecie sobie sczytać, dzwonić, pisać, negocjować, rozmawiać osobiście. Zobaczmy sobie tego rowerka. Fajnie się prezentuje. Oponki w ładnym stanie, skóra i automat. Znowu wystartowali. Cena 28, napęd na 4, rok 17, 2 litry, 180 koni, 80 przejechane. Jestem tutaj na krawężniku. Zobaczmy sobie może Picasso. Picasso 10 400 euro. Rok samochodu 14, 1.6, 157 koni, 157 przejechane. Mam nadzieję, że coś będzie słychać na tym nagraniu. Jak widzicie, tutaj za plecami normalnie mam Wietnam. Kto pierwszy, ten lepszy. Startują tutaj, ścigają się. Tutaj jest Smarcik, ale nie widzę na niego kartki, więc go zostawmy w spokoju. Asterka w kabriolecie. Bardzo ładnie się prezentuje. Dosyć świeżo. Kolorek bardziej damski, taki błękitek lightowy. Zobaczmy w środku. Skrzynia manualna, środek czysty i zadbany. Cena za tego sprzęta 71 przejechane. 140 koni, rok 10, 7200 euro. Za Asterkę prezentuje się ładnie. Tutaj coś, zderzak delikatnie jest przydrapany, ale auto ma niewielki przebieg. Auto pod kolor, słuchajcie, krawężnika, też taki niebieskawy. No i tutaj mamy Mercedesa Citan chyba się nazywa, ale auto jest, jak widzicie, bez opisu. A tutaj łazi taki fajny bulldog.
Cały czas mu tutaj, słuchajcie, z pyska kapie. Zobaczcie, jaki... Ej, ej. Za krótką ma smycz. Tutaj macie nazwę autohandlu, macie kontakt. Spadam do chaty. Pozdrowionka.